Małopolskie.
Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Strongman Tomek Kowal. Chciałbym dzisiaj zaapelować do Was o pomoc dla dwudziestopięcioletniej Sary. Sara cierpi na bardzo rzadki nowotwór dróg żółciowych. Niestety medycyna w Polsce jest bezsilna. Jedyną szansą dla Sary jest skomplikowana operacja w Chinach. Rodzina niestety jest bezsilna, dlatego proszę Was o pomoc, uczestnicząc we wszystkich akcjach, koncertach na rzecz Sary, możecie jej w ten sposób pomóc lub wpłacając pieniążki na indywidualne konto. Pozdrawiam wszystkich, Tomek Kowal.